Albo zła i myślę, że ta chwila tutaj nasza z wami, wasza z nami, mam nadzieję, jest przyjemna. Wszystkie muszą się skończyć, ale mam nadzieję, że będziecie miło, miło wspominali. My też cieszymy się, że wakacje się zaczynają, że jest pogoda, że takie fajne lokum tutaj macie i możecie się tu przyjeżdżać, opalać i kąpać. Jeszcze raz dziękujemy organizatorom za zaproszenie też, że chcieliście nas tutaj dzisiaj mieć. I zachęcam też do odwiedzenia naszej strony www.universe.pl i Facebooka, tam chwalimy się, gdzie występujemy. Możecie za nami jeździć po całej Polsce. To tyle. Tak musi być teraz na zakończenie.
Przez szum drzew, przez cień chmur, jesień chłodem z gniazd wygania dzikich gęsi sznur. I znów deszcz, i znów wiatr zawstydzają zieleń liści, tęczą ciepłych barw. Tak musi być, choć trochę mi żal. Znów po zimie przyjdzie wiosna, znowu będzie maj, bo tak musi być, po nocy jest dzień. Każda zła i dobra chwila kiedyś kończy się. Jest jak jest, los dał ile chciał. Obym tylko wiarę w cuda aż do końca miał. Któryś wiatr zabierze i mnie. Chciałbym godnie świat zostawić, chociaż boję się. Tak musi być, choć trochę mi żal. Znów po zimie przyjdzie wiosna, znowu będzie maj, bo tak musi być. Po nocy jest dzień. Każda zła i dobra chwila kiedyś kończy się.
Tak musi być, choć trochę mi żal. Znów po zimie przyjdzie wiosna, znowu będzie maj, bo tak musi być. Po nocy jest dzień, każda zła i dobra chwila kiedyś kończy się. Tak musi być.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Pozwólcie, że przedstawię wam cały zespół. Na gitarach i wokal Wojtek Wesołek! Wielkie brawa. Na drugich gitarach wokal Damian Filipowski! O, na klawiszu pięknie <laughs> upomina się, żeby go przedstawić. Klawisze białe i czarne, ale bardzo dużo barw. Marek Jagucki! Na klawiszu pięknie. Zagraj coś na gitarze basowej. <laughs> Na gitarze basowej wszystkie tutaj dźwięki zdolne to Marek Kopecki. Wielkie brawa. Z tyłu za mną trochę zasłonięty. Na perkusji Grzegorz Krzykawski. Wszystkie rytmy, które tutaj lecą, to od niego. Ja nazywam się Heniek Czich i od 40 lat w tym zespole działam. Już od 15 lat osamotniony, ale dzięki chłopakom możemy przekazywać tą muzykę napisaną razem z Mirkiem i bardzo dziękuję za to, że jesteście, że śpiewacie, że chcecie tego słuchać i ciągle macie ten mały taki niedosyt. Wielkie, wielkie dzięki za to wszystko. I chyba największe oklaski dla tego uniwersa niewidocznego, Mirek, który większość tych piosenek napisał, zaaranżował, zaśpiewał i mam nadzieję, że macie go w sercu. Mirek Breguła, Uniwers z góry dzisiaj, ale zawsze obecny z nami. Łukasz Giemuła za mikserem, wielkie dzięki za nagłośnienie. Wielkie dzięki też dla naszego technicznego Darka, który też z tyłu to ogarnia, żeby to wszystko pasowało. Wielkie dzięki dla całej ekipy z przodu i z tyłu. Wielkie oklaski dla nich. I czas leci do przodu i śpiewamy razem.
Bo tak musi być, choć trochę mi żal. Znów po zimie przyjdzie wiosna, znowu będzie maj, bo tak musi być. Bo jest dzień, każda zła i dobra chwila kiedyś kończy się. Tak musi być.
Dziękujemy bardzo.
Zespół Uniwers! Wielkie podziękowania, drodzy Państwo. I podziękowania dla zespołu od organizatorów, gospodarzy tego miejsca i od Was wszystkich. Symbolicznie ta róża właśnie od wspaniałych, pięknych pań, prezes zarządu Fundacji Elektrowni Rybnik, pani Katarzyna Dudkiewicz, pani wiceprezes Barbara Śmieja. Wielkie brawa dla nich za organizację tego wydarzenia. Dziękujemy zespołowi pięknie. Drodzy Państwo, chcecie więcej? Nie wiem, czy dacie im zejść ze sceny, czy